Wstałem. 4:40. Jedziemy.
On the run from my given disaster. Speed away from the holy my
Aktualizacja. Ruszyliśmy z Bielska. Patrzcie, o, więc jeszcze trochę i będę na miejscu, ale gdzie? To zobaczycie, no za jakieś 3,5 godzinki, w sensie u mnie to 3,5 godzinki, u was to jakieś, nie wiem, jakieś 5 minut, więc do zobaczenia.
You got me good. I keep on driving.
Katowice!
Feels like I pretend. Keep on driving.
Za darmożkę trzeba korzystać. Wjeżdża o lisełku! Ojo! O!
Ała, bark mnie boli.
O! O! Mercedes, ujeżdżaj.
<laughs>
Apaj do ryja. Test. Coconut butter. Tak, ja testuję. Ale wykurwica.
Pijemy kwas chlebowy.
Kwas chlebowy.
Chcemy kupić kwas chlebowy.
Jestem gejem.
Nowa.
Stara stacja. I co jest?
I muszę czarne.
Co to jest?
A nie biały, nie biały. Bo masz czarne buty.
Czegoś takiego nie ma, zostaję tu na dłużej. A, ruchome schody, nieruchome. Ej, czekaj, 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 czekaj. Dla twojego świeżo narodzonego dziecka.
Zwolnij konie. Idziemy do Iska testować jakieś rzeczy.
S. <laughs> Dawaj, idzie.
Idziemy testować.
Zrobimy jakieś scenki. <laughs> Ty, to szefie, ja chcę się zwolnić, a ty nie ma! O, ale wieje. Trójkę muszę, ale wieje.
Jak ci się siedzi? Tak?
A chcesz spróbować?
Nie.
Na kolanku?
Nie.
To jest najlepsze. Chodź, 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 chodź. Najpierw to.
No nie testuj, ja chcę z kobietą stestować.
Dobra, no to testuj. Ale no musisz się położyć, jak się leży.
Mi się wydaje, że to jest łóżko. No spróbuj testować.
Które? Oj, ale zajebiste. Harry Potter. Harry Potter. To jest to mandarynka? Patrz, to jest coś takiego, że tu masz takie crunchy toffee pieces. Jej, zabaweczki! Go, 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 go. Na które? 0, 1 czy 2?
Na samą górę jedziemy, bo tam... Na dachu przetestujemy, dawaj na górę.
Ej, co to jest?
A wiesz, że tam nic nie słychać? Chcesz wejść?
<laughs> No dobra.
Teraz ja cię będę wyzywał.
Dobra, ej, ale tu nie można nawet.
Kurwa!
Ej, tu nie można, bo pan ochroniarz idzie. Cześć.
Cześć.
Wow, cześć.
Weszło mi w dupę.
<laughs> Nie czuję się w ogóle odprężony.
Kurwa, ja też.
Ale gruba baba.
I tak są skazani na cieczkę. No, no, no,
Dobra, masz, ale ja naprawdę na to idę.
no dobra, Dominik. Z nami mówią dom. Moja mama nie żyje.
O mój Boże.
No czekaj, bo ja też chcę widzieć. <laughs> Weź tak jeszcze tak, wiesz, jak taki seks.
Czekaj. Tylko prototyp, przepraszam. Jake, jaki ty mi prototyp daj. O nie, to prototyp.
<laughs> Koniec?
Tak, to jest oszustwo.
Dodam takich dramaturgii. O, jedziemy, kur...
Ale ciężko. O Jezus, ale to prototyp. <laughs> Daj na moją twarz. Nagraj stąd, że to jest takie bardzo ciężkie jeszcze.
A, że tak.
Duże dzieci jest.
Jakie to jest głupie.
Rób przebitki. Idziemy spotkać Jędrzejczyka. Się na mnie popatrz.
Wow, wow. On nie strzelił ani jednego gola.
No bo wtedy co to...
Wiesz, kto wymyślił galerie handlowe?
Piję całą wodę.
Ja. Nie wierzysz mi?
Tylko no... Nie.
Nie no, ja wymyśliłem, naprawdę.
Ja ty też najpierw pijesz wodę, a potem te kulki.
Nie. Spójrzcie. Spust!
Pompka się zepsuła.
Sprawa nie jest lekka. Patrzcie, ile mam kulków.
Policzymy kolorki.
Dawaj. <laughs> Dawaj no ją. Ciągnij! Ciągnij!
Pa, to wygląda trochę jak wagina.
Kulka mi ugrzęzła, spójrzcie.
To wygląda jak kulka.
Vagina.
Śpisz?
Wiedziałem.
Nie, to nie jest śmieszne.
No nie, nie.
P E nut butter. <laughs> Peanut butter.
Dymon.
Damon. Wszystko z nami w porządku. Lampa jest stworzona z tej maskownicy takiej do sufitu. Z kabla. Akurat w tym przypadku on jest w jakimś takim obwodzie. I z samej żarówki.